Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, a raczej garstka moich widzów. Nie no, wy jesteście widzami, bo oglądacie. Garstka subskrybentów, która oglądała serię z Europy Universalis 4. Moi drodzy, wiem, że no Europka wam nie przypadła do gustu, ale mi się dobrze grało i no nie oszukujmy się, ja się bawiłem przednio, tworząc rosyjską potęgę. Mam nadzieję, że ci, którzy oglądali, przynajmniej czasami im się te odcinki podobały, bo wątpię, żeby każdy obejrzał wszystkie odcinki, który z tych 30, 130 osób, którzy oglądałem, ale to jest nieistotne, moi drodzy, tak jak wspominałem kiedyś, serię będzie trzeba skończyć, ta seria miała się skończyć w ten poniedziałek, z tego co pamiętam, ale niestety tak się sprawy ułożyły, tak się sprawy potoczyły, że niestety tego czasu miałem niewiele. No też dopiero zakończy się teraz. Tak więc jest to ostatni odcinek z serii Europa Universalis 4 na moim kanale. Oczywiście nie mówię, że nigdy jeszcze nie będzie tej serii. Oczywiście bardzo możliwe, że taka seria jeszcze powstanie. Moi drodzy, na zakończenie. Pamiętacie tego pana? Pamiętacie tą Kwara Kukulu Kukulu Kuku? Pamiętacie, ona na samym początku weszła w jakąś złą koalicję, ale teraz już w niej nie jest. Teraz już w niej nie jest, już dawno możemy ją sprzątnąć z tego świata. No nie ukrywajmy, zrobię to. <laughs> Zrobię to z nieukrywaną radością. Wypowiadamy gnojowi wojnę, no i ciśniemy Szwaba jak się tylko da, od prawa, lewo, boku na 105, byle tylko wygrać. Byle tylko wygrać. Misją moją, takim założeniem bardziej, nie misją, było jeszcze, żeby państwo było jednolite kulturowo. Niestety też mi się prawdopodobnie to nie udało. Nie chcę, no sprawdźmy to sobie, jak to wygląda w ogóle. Kwara Kululum, jakieś resztówy, coś tam próbują zrobić. W ogóle już uciekli, już zrobili sobie sojusza z tym, z Persją. No ale na całe szczęście przybyły moje jednostki, które w tym momencie rozdupcą. Tylko trzeba tu ładnie pokierować jeszcze nimi. I uciekają łobuzy. Coś tam wpieprzyłem się w coś, nie widzę. Ale gdzieś wygrywam, coś wygrywam. Okej, wygrałem. Chyba. <laughs> Chyba tak. Chyba na pewno. No dziwne by było, jakbym nie wygrał. Naprawdę bym się śmiał do rozpuku. Co tu się dzieje? Kto tu okupuje? Gazikumuch? By Russia. No, by me. Okej, jak by me, to by you. Ty tu przejdź, kolego drogi. Okupię jakieś tam Golestan. Koleżanko, koleżanko, Kwara Kukulu. Nie, chociaż nie, może to kolega jest. Nie wiem. Nie wiem, jak to się odmienia.
No ale nie istniejesz już. No wkurzyłeś mnie niemiłosiernie. No i giniesz. No i giniesz jak pies. Jeszcze do Ameryki chciałem jechać, a ja już jestem w Ameryce w sumie, więc już mam wszystko zrobione tak, jak powinno być. No i naginamy. Niszczymy co się da, prawda? To trzeba gnoi gonić, bo dosyć szybko uciekają. O, będzie wojna, o, będzie bitwa. O, jak zmasakrowani zostaną. Ojaj, o jak aż żal patrzeć, aż żal patrzeć! Aż żal dupę ściska, moi drodzy. Ojej. Było i nimo. <laughs> Co było, a nima, to nima. Złote myśli Sztyxa na dobrą sobotę. Pewnie w sobotę będzie to pokazane. Nie wiem jeszcze kiedy. O nie, Bukharanie. Bukharanie, ci to są skaranie. Potrzebuję jednostek. Ty możesz iść. Chodź ty tu. A ty chodź tu. Nie sądziłem, że mi jeszcze wybuchną. No się sprawdzałem w sumie, nie? Więc mogłem się tego domyślić, ale... Ale po co się domyślać? Okej, no zajmujcie tu wszystko, co się da. Już się tam za bardzo nie ma co pierdzielić. No jeszcze na tego Gazimo Kukukucha idźcie i go też tam zmasakrujcie. I będziemy tę serię kończyć. Ej, no nie, Persja, Persja, ty się tu kurna za bardzo nie tenteguj, nie? Bo cię normalnie cię zdzielę. Nie mi się tu pan Persja za bardzo nie łazi. Będziesz miał, o, już przegrali. <laughs> Ale ci. I miliardy komunikatów. Japania powstała, czy coś tam się z nią stało, nie wiem, co się stało z tą. Nie no, jak powstała? Japania już jest dawno, dawno. Dobra, niech się tam tuką, albo w sumie nie, niech się nie tuką. Zmasakruj ich. Okej, tutaj przejmujemy. Ale się dzieje! Zmasakrować. No, jest pięknie, jest cudownie, jest słodko, jest przyjemnie. <laughs> Jestem głupi. A, jejku, dobra, Laka na Lestra sobie weźmiemy. Powiem, że ja tak intuicyjnie dosyć gram w tę Europkę. Nie, żebym jakoś specjalnie z reguły się starał milionowo na się przemyśleć swoje ruchy jakoś 100 kroków do przodu. Z reguły nie, ale wiem, że to cechuje dobrych graczy. Ja osobiście dobrym graczem nigdy w Europkę nie jestem. Mi się po prostu miło gra. No i ja się zawsze tego trzymam. Jak się człowiekowi miło gra, to się nie ma się co zniechęcać do gry, tylko sobie właśnie miło, przyjemnie grać. Mimo że ktoś ci na przykład powie, że nie umiesz grać, bo ta gra jest za dobra dla ciebie, że jesteś pizdą i takie tam. Nie ma co słuchać, się nie przejmować, gry są zrobione dla przyjemności. Gry są robione przez ludzi właśnie po to, żeby tą przyjemność, radość i szczęście i zabawę podczas gry sprawiały i dawały. Więc nie trzeba być prosem, tak? Nie trzeba być prosem, żeby w gry grać. Można se grać, bo się po prostu grać chce. I koniec. Ja bardzo bym chciał grać, ale niestety ostatnio to gram tylko jak nagrywam, ale I tak gra mi się przyjemnie. No wiadomo, zawsze jak nagrywam to z przyjemnością. Jak mnie coś się nie podoba, to nie nagrywam, bo mi się nie chce. I z reguły potem się serie kończą i urywają. A jak widzicie, na tym kanale póki co żadna seria jeszcze się nie urwała praktycznie. Skończyły się, ale to się skończyły tak brzydko. Ale to nie z tego powodu, że nie chciałem nagrywać, tylko z tego powodu, że musiałem, że nie, że musiałem, tylko że niestety na przykład takie Black and White było zbagowane. Niestety, na przykład. Dobra. Powoli teraz, bo robię wasale. Znaczy nie wasala, tylko wpisujemy sobie. Brawo. Gorgia. Be free, Gorgia. No i ja biorę resztę chyba, nie? <clears throat> No chyba tak. Chyba będę musiał. Gdzieś Ojej, tu Armenia była gdzieś. A mógłbym cię tak posiekać, ty kurwa. <laughs> Za przeproszeniem, ale nie chcę tego robić. Po prostu cię tak posiekam. Nie, bo ja chcę tu aż dostać się. Ale to mi się nie podoba. To tak, o, tak. To. O, tak. Niech będzie tak. Niechaj będzie. Niechaj się stanie. Abba. I jeszcze daj hajsy, nie ma. I tadam! <clears throat> Oto my i nasi buntownicy, których odziedziczyliśmy. Fajnie. No i teraz trzeba tylko spokorować. Och no, świetnie. Show superiority. Oj, troszkę mi będzie brakować. Accept? Moi drodzy, nie będziemy się już tu za bardzo teraz przejmować, co tu się dzieje, aczkolwiek no też nie szalejmy, tak? Ta wojna była przemyślana w pewnym sensie, więc to nie było tak, że ja stwierdziłem hop, siup i napierdalamy, tylko ja sobie myślałem, czy warto by to było zrobić, bo ja jeszcze będę prawdopodobnie w to grał i kiedyś, jak będę miał czas. I prawdopodobnie będziecie mieli jeszcze okazję zobaczyć, jak to wyglądało, gdy dobiłem do roku 1800. Osobiście moim takim marzeniem i planem byłoby dotarcie mniej więcej tu w te rejony i tutaj się zajęcie jakimiś właśnie Koreą, Jarkandem, no to bym chciał, te Indie bym chciał. Ale może zanim skończymy tę serię, popatrzmy, jak tam wyglądamy z koalicją. Troszkę zwolnimy tempo. Jak w ogóle, co nam się udało przez ten czas osiągnąć? Tak mniej więcej. Koalicja. No generalnie koalicji nie ma jako takiej. Europa w ogóle o naszym istnieniu nie wie, a może nawet nie chce wiedzieć. W każdym razie Europa ma nas gdzieś. Europa ma nas gdzieś, bo też do Europy sobie za bardzo nie szliśmy. Europa nas kompletnie nie interesowała i właśnie w sumie rzućmy sobie okiem, jak ta Europa na chwilę obecną wygląda, jak w ogóle świat wygląda pod koniec tej gry, bo może kogoś to ciekawi. Tak więc zobaczmy. Oczywiście Norwegia została wyparta z Europy i została tylko na tej tutaj Islandii. Z reguły to była duńska wyspa, ale istotne.
To jest Islandia, no oczywiście. No, więc Skandynawia została zjedzona, ale taka nie nadgryziona, jak gdyby, powiedzmy, duża część jeszcze została. Mamy Wielką Brytanię, która no, głównie na Wyspach Brytyjskich, a na ziemiach europejskich niestety nie ma jej w ogóle. Powstały jakieś dziwne oczywiście niemieckie państewka, o których nie będziemy się tutaj rozwodzić. Bohemia przyjęła koalicję na ryj i pomimo tego przetrwała i ma się całkiem nieźle. Niestety cesarzem już nie jest. Cesarzem natomiast widzę szansę mają być Śląsk, co jest dosyć dziwne, albo Brunswick. A na chwilę obecną jest Saksonia. Austria no nie pokazała się z dobrej strony, natomiast bardzo zaskoczyła mnie Wenecja podczas tej rozgrywki, która przejęła tereny greckie Grecji. No się Węgry tutaj ładnie teraz masakrują Wenecję, widzę. Ale Wenecja mnie mega zaskoczyła, kiedy tutaj przejęła, Bizancjum znowu powstało. W ogóle upadek Ottomanów był dla mnie takim szokiem, bo to była moja pierwsza gra, gdzie ci Ottomani faktycznie upadli. No, jeżeli chodzi o Kastylię, no ja jak grałem, z reguły się Hiszpania tworzyła, tu się Hiszpania nie utworzyła, nie było, jak to się nazywało? Coś tam iberyjski, Jezus. Nie pamiętam. Iberian Wedding, o, Iberian Wedding, nie było Iberian Weddingu chyba, nie, więc w takim razie jest jak jest, zostało co zostało. Portugalia ma teraz wojnę z Meksykiem. Bardzo ciekawe. No, ale Aragon i Kastylia również się jakoś tam trzymają. Aragon ma w ogóle bardzo ciekawe tutaj tereny w Afryce. Portugalia również, ale Portugalia mnie nie dziwi akurat, a Aragon akurat tak. Jeżeli chodzi o samą Afrykę, to wam nawet za dużo nie pokażę. Etiopia dosyć mocno się tu rozbudowała na wybrzeżu zachodnim. Madagaskar jeszcze nie jest skolonizowany. No, ja osobiście, ja już przechodzę, już mamy Russian Alaska. Russian Alaska, moi drodzy. Oczywiście tutaj jest więcej Westlandów niż samej ziemi, ale jesteśmy w stanie tutaj dalej kolonizować i coś jeszcze w tej Ameryce ugrać. Meksyko widać już jest niezależnym państwem. Bardzo ładnie. Nie wiem, kto je utworzył, czy to było jakieś pokolonizacyjne gówno, czy coś, ale jest. French Columbia. No Francja w Europie sobie rady nie daje, ale tutaj w miarę, oczywiście portugalska Brazylia i Peru tutaj rządzą w Ameryce Południowej. Mamluki bardzo dobrze sobie radzą, a to z tego względu, że po prostu Ottomani upadli. No to nie miał ich kto zniszczyć, w sensie Mamluków. O, Serbia chyba tu się jeszcze powiększyła teraz. Fajnie, Serbia ciśnie Wenecję, to po prostu. Natomiast te mniejsze państewka, no może nie mniejsze, ale te azjatyckie państewka, które sobie tutaj żyją, nie wykazały się jakoś specjalnie inteligencją. Generalnie upadł Ming najwidoczniej, bo tutaj jest mnóstwo takich dziwnych państewek.
O których w innych moich grach w ogóle nie słyszałem, bo był tu Ming, jeden wielki. Korea dosyć chyba mocno się tutaj wybiła, niestety nie widzę tego półwyspu koreańskiego, więc nie jestem w stanie stwierdzić tak na 100%, jak to oni tam wyglądają. Mamy Japonię gdzieś tam tylko na wyspach, chyba tutaj nie wlazła, nie, jest, tu jest Kamczatka moja. I ktoś tutaj widzę już, jakaś sunda idzie na Afrykę, nie Afrykę, tylko Australię, Jezus, ja pieprzę. No i moi drodzy, tak to wygląda. Jeżeli chodzi o samą Rosję, to mamy ziemię według założeń od Smoleńska po Pekin. Od Smoleńska po Pekin, moi drodzy, tak się rozciąga piękne imperium rosyjskie, z którego jestem osobiście póki co dumny. Aczkolwiek mieliście na początku rację, że gra Rosją do najtrudniejszych nie należy i może by było warto wybrać coś trudniejszego. Tylko niestety trudniejsze państwa typu któreś w tym zaraz cechują się bardzo dużą agresywną ekspansją, przez co jakoś tak nudno się gra, bo trzeba każdy ruch tak wiecie. No to już jak to lubi. No dobra, przejrzyjmy sobie jeszcze na szybko te wszystkie statystyki. Dynastia nam uczciwie ich i panująca to Tywerscy, oczywiście byli inni, tylko że niestety miałem unię personalną z Polską, która się rozpadła wojną o niepodległość Rosji z Polską, kiedy Rosja była 100 razy większa, ale nieistotne. Dyplomacja, to wiadomo, nie mamy zbytnio sojuszników, nie mamy też specjalnie wrogów, chociaż tam mam sojuszników. Ja mam sojusznika, ja mam Dali jako sojusznika, a nawet zapomniałem. Jeżeli chodzi o ekonomię, to stoimy na bardzo ładnym, przyzwoitym poziomie. Handel, no tutaj w ten handel nie zagłębiałem się, w sumie nie zmieniałem nic od początku, ale źle nie wyglądamy w Nowogrodzie, kolekcjonujemy, tam są największe przychody, tak więc wygląda to całkiem spoko. Jeżeli chodzi o technologię, to stoimy chyba... Boże, no bardzo dobrze stoimy. No tutaj, no tak jak mówię, niestety nie udało mi się wszystkiego zrobić na rosyjską kulturę, ale i tak jest całkiem spoko, tak jest całkiem mocno rosyjska. W dużej mierze, w dużej części imperium jest rosyjska, no tu już nie jest, no ale to wiadomo, nie wszystko się udało zrobić. Religijnie praktycznie cała jest prawosławna. Estate'ów ja tutaj nie mam, bo nie mam dodatku. Unrest, no niepokoje są tylko w tych terenach świeżo podbitych. Głównie Imperial to tu, to mnie nie interesuje. Sprawdźmy dalej, trade. No, kontrolujemy dużo tych trade'ów, bo mamy Nowogród, White Sea, Kazań, tutaj Astrachań, Persję też, Syberian, Yumen, Girin, Beijing, czyli Pekin, więc jest spoko tego całkiem. No, tutaj mamy, widzę, kolonial, co to jest?
No kolonia, to jest moja zamorska kolonia, a tych to już nie robi, nie? No bo to już jest w sumie państwo, fakt faktem, nie? Development, jak wygląda development? No bieda totalna, aż wstyd patrzeć, nie? Tylko tutaj ten Beijing tak ratuje, a tu są. Tu są fajne development. I technologie, no tu już możemy sobie spojrzeć, jak pięknie jaśnieje Rosja na tle tych zacofańców pieprzonych. Murzyny jebane, za przeproszeniem, no. Buildingów to tak za dużo aż też nie mam, nie robiłem, to nie bawiłem się w buildingi. Ale warto budować. Areas, nawet nie wiem, co to jest. Central Siberia, no ładne areasy są, <laughs> nie ma co. Regions. Okej. Simple terrain, terrain, no. Up the limit. Port level, winters, no co winters, nic więcej nie ma niż winter. Okej, moi drodzy, no to by było na tyle, tak to wygląda. Jesteśmy drudzy, ja nie wiem dlaczego. Kto jest pierwszy? To mnie ciekawi, kto jest pierwszy. Zaraz to sobie sprawdzimy, moi drodzy, tam mi wybuchli. Więc moi drodzy, na chwilę obecną ja sobie zapiszę grę i sobie sprawdzimy, kto jest w sumie pierwszy i dlaczego, nie ja! No to jest ciekawe. Dobra, czyli to trzeba exit to menu. O, jest, jest, i mamy. I kto jest pierwszy? Kto jest pierwszy? Nie jestem tu w tych punktacji. Francja ma historyczny wynik lepszy, ale kto był pierwszy, ja się pytam. Gdzie ja to mogę sprawdzić? Pewnie tutaj mogłem, ale już nieistotne. Tak czy owak, o, second largest army. Kto ma większą armię niż ja? Co jest aż nie do pomyślenia. 30, no to wiadomo. Najwięcej mam prowincji, highest province value, highest income, piąty highest. No nic, ładnie wygląda. Mamy dużo tych idei, bardzo dużo wymaksowanych. Unity bardzo duże, Overextension ogromne, bo to teraz prowincja aż 276, prawie 280. Czyli wylądowaliśmy bardzo, bardzo ładnie na nóżkach. Moi drodzy, to by było na tyle w tej serii. Na do widzenia się jeszcze przyciąłem, a prawdopodobnie jeszcze mnie wywaliło do pulpitu. Tak jest, wywaliło mnie do pulpitu, tak więc się pożegnam stąd. <laughs> Tak więc ja wam bardzo dziękuję za to, że... O, wróciło. <laughs> Tak jest, problemy techniczne na do widzenia, ale to już jest nieistotne. W tle macie muzykę, a ja się z wami pożegnam w ten oto sposób. Dziękuję wam bardzo i widzimy się, mam nadzieję, w kolejnych seriach nie z Europy, a to z innej jakiejś fajnej strategii. Dziękuję wam bardzo i do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!